Siemanko, witam Was w moim pierwszym filmie. Ja nazywam się Seba i dzisiaj chciałbym Wam pokazać, na jakim etapie jest budowa mojego domu. Jest to gotowy projekt domu Dom w Śliwach dwa G z pojedynczym garażem. Dziś chciałbym Wam pokazać, na jakim etapie jestem, co już jest zrobione. Powiem też, kiedy będziemy zaczynali kolejny etap. Wjeżdżamy na działkę. Tutaj robię takie tymczasowe ogrodzenie. Będzie tutaj siatka taka leśna. Dobra, spróbujemy wjechać. No trochę są roztopy, no ale może się coś uda. Także tak to wygląda. Trochę tutaj słońce daje. Może przejdziemy z drugiej strony, ale tu też chciałbym Wam pokazać co i jak. Tutaj wiadomo, będzie garaż. Tu będzie wejście do domu. Może przejdę z tej strony. To będzie trochę lepiej widać. No więc tak to wygląda. Chyba dobrze widać. Wymiary to są piętnaście dwadzieścia na dziewięć dziewięćdziesiąt z tego co kojarzę. Wysypany jest już piasek. Teraz następnym etapem będzie e, hydraulika. Będziemy, będziemy po prostu robić e, kanalizację. Rurę P C, P V C sto sześćdziesiąt i sto dziesięć tutaj są. Tutaj mamy wypuszczony, wypuszczoną bednarkę, jest przyspawana do zbrojenia. Tak jak widzicie, nie ma tutaj żadnej ściany takiej nośnej, głównej przez środek domu, dlatego też są takie słupy beto-, żelbetowe wylane. Tu mamy pierwszy, drugi, tam jeszcze będzie wylewany do góry, bo tu będzie taras. Tutaj mamy też z tego względu, że tak, tam mamy okno narożne, a tutaj, a tutaj będzie takie też narożne duże okno. I tutaj mamy jeszcze jeden słup podtrzymujący to. Tu jeszcze będzie wylewane pod klatkę schodową, tylko że to będzie wykopane po prostu w tym piasku, co jest nasypany. I jak będziemy lać chudziaka, to po prostu się razem wszystko zaleje. Tak to wygląda na tą chwilę. Spójrzmy tutaj, wodę mamy wypuszczoną. Jakieś półtora metra jest, półtora metra jest głębokości puszczona. Będzie to jeszcze odkopywane delikatnie, bo żeby było po prostu ta rura przy samym, przy samej ścianie. Widać, jak to wszystko osiadło. W listopadzie było to zasypywane. Widać, jak to osiadło. Nawet widzę, bo było wsypane wyżej, a teraz jest o, do bloczka.
Także jeszcze tu będzie trochę nasypane, yy, wyrównane, ugęszczone jeszcze raz, bo tu już raz było przed zimą. Postawione z bloczka betonowego, tak zwanego fundamentowego. Będzie jeszcze jedna warstwa, tylko już mówię, wylewamy po prostu na równo, wylewamy na równo chudziaka, tak jak teraz. Oczywiście dajemy jakieś zbrojenie tam pod tego chudziaka, tylko to nie będzie takie zbrojenie jak na strop, tylko po prostu siatka taka. Postaram się jeszcze pospawać jedną z drugą, żeby to trzymało się wszystko razem. I właśnie i później damy tutaj na to jeszcze jeden bloczek betonowy. Także coś takiego. Jeżeli chodzi o humus, to był wybierany na około trzydzieści czterdzieści centymetrów. Na pewno on się przyda, bo to jest fajna ziemia. Będzie później rozsypany, rozplantowany po działce. Może powiem coś na temat yy, pustaków, jakie kupiłem. Są to pustaki ceramiczne firmy Layer. Około tysiąc pięćset sztuk na tą chwilę kupiłem. dwadzieścia chyba dwie palety. siedemdziesiąt dwie jest na palecie. Do środka na ściany działowe będzie H plus H biały bloczek. Ten pięćdziesiąt dziewięć centymetrów. H plus H taniej wychodzi niż ceramika, jeżeli chodzi o ściany działowe. Myślę, że jeżeli o główne ściany, to też taniej wychodzi, ale jestem zwolennikiem ceramiki, dlatego też tak postanowiłem. Ogólnie ceny drastycznie wzrastają, bo powiem wam na takim przykładzie, gdzie w listopadzie pytałem się o cenę bloczka właśnie Layera, kosztował wtedy kosztował pięć, bodajże pięć osiemdziesiąt. Przychodzę w styczniu, cena sześć pięćdziesiąt. Powiem teraz na temat fundamentu, jak tu jest. Tu jest wykopany fundament szerokości pięćdziesiąt centymetrów i głębokości metr, w niektórych miejscach jest metr dziesięć, mniej więcej, bo to tak jak kopał, to jest tak właśnie wylane i jest zbrojenie zrobione przeze mnie. Jeśli chodzi o same fundamenty, to są robione metodą taką tradycyjną, czyli parka kopała po prostu na głębokość jakieś metr dziesięć. Następnie było powrzucane na zbrojenie i zalewane. Też fajną sprawę wam powiem taką, jak będziecie robić, to jeżeli wam będzie wyznaczał geodeta, gdzie ma być, po prostu gdzie ma stać dom, tak? To tam za drobną opłatą po prostu wam wytycza wysokość, jaka ma być. Po czym przeprowadzacie sobie sznurki i powiem wam, że wyznaczy wam wysokość w Na przykład pięćdziesiąt centymetrów i łapiecie wszędzie, żeby było na przykład pięćdziesiąt centymetrów, tak? I później nie ma problemów, nie trzeba kombinować, żeby było za nisko, za wysoko. Wiem, że można też to zrobić niwelatorem, ale już jak od razu robi wam tyczenie działki, to może od razu to zrobić i, i to naprawdę super, super sprawa, polecam. Jeżeli chodzi o czas, ile to robiliśmy, to tak dokładnie to nie pamiętam, ale bloczki betonowe, które ja byłem, murarz i mój brat, robiliśmy około dwóch, trzech dni, niecałe trzy dni to były. Zasyp piaskiem było pół dnia, oczywiście koparka to zasypywała. Te słupy wylewane to też były jakoś tak, można powiedzieć, po godzinach. Też no nie, nie idzie określić, ile to, ile to się robiło, bo by trzeba było wszystko zapisywać. Ale ogólnie powiem wam, że szybko. Zrobiliśmy to w listopadzie i tak sobie do tej pory to leży. Fajnie się wszystko u-, ustabilizowało, ten piasek fajnie już się ubił sam przez, przez tą pogodę, która jest aktualnie. W następnym filmiku pokażę wam, jak będzie rozprowadzana kanalizacja, jak, jakie rury są wykorzystywane i też chciałbym nagrać taki film, gdzie pokażę do któregoś tam etapu, ile już mnie to wyniosło. Ja nie mam żadnej firmy, która, która tutaj to robi, po prostu z własnymi siłami to robimy. Wiem, że jest dużo, dużo taniej, z tego co widzę, co, co tam piszecie, ile płacicie za firmy budowlane. Wiadomo, do tego trzeba mieć czas i chęci. To już by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podoba. Nie będę tutaj marudził i przedłużał. Powiedzcie mi, co byście zmienili, co byście chcieli, żebym nagrał. Oczywiście każdy odcinek tam jakiś etap będzie nagrywany, ale jeżeli coś ominę, to dajcie znać. Siemanko.